Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka dziś na stole Hutan od Lucky Duck Games, e, czyli taki abstrakcik o ekosystemie w tropikach. Będziemy taki las tropikalny sobie tu e, budować, jego podstawą będą e, kwiatuszki, później pojawią się drzewa, jak pojawią się drzewa, to i wreszcie pojawi się też jakaś zwierzyna. E, zaczynam od tego, że e, każdy z graczy bierze sobie takie płytki. Pierwszy gracz ustawia sobie je tak tutaj, jak widzicie, według jak mu się tam podoba z tymi kropeczkami. W każdym <laughs> razie pozostali gracze ustawiają sobie w sposób identyczny. Te płytki są dwustronne. No i na tych płytkach co mamy? Często mamy jakieś jeziorko i takie, jakby widzicie tu wyraźne takie tetrisowe e, kształty. To właśnie to są tereny, które będziemy wypełniać. Przy nich zawsze mamy też informację, ile punktów dostaniemy za wypełniony teren, albo ile tak naprawdę stracimy, jeśli ten teren będzie niewypełniony lub będzie wypełniony kwiatami różnych kolorów. A także jeśli pojawi się tu stwór, to ile będzie on wart punktów. E, oprócz tego możemy sobie grać w zaawansowanym trybie już z dodatkowymi kartami celów. Losujemy sobie pięć takich kart. No i w zależności ile osób gra, no to różna liczba się nam tu pojawi e, tych zwierzaków. E, wysypujemy sobie kwiateczki, układamy sobie w kupeczki e, karty. No i mamy taki znacznik pierwszego gracza, który jednocześnie jest jokerem. No i runda w naszej dwuosobowej grze wyglądała w ten sposób, że w jednej po prostu z dziewięciu rund, które będziemy grać, wystawiamy sobie karty, tak żeby każdy dwa razy wykonał w turze ruch. No i wybieram sobie kartę, biorę odpowiednie kwiaty. Na początku ustawiam je gdziekolwiek na planszy, później już muszę je układać tak, żeby one się tu stykały z jakimiś, które już wcześniej miałem. Pierwszy gracz nigdy jako pierwszy nie może, w swoim pierwszym ruchu nie może wybrać tego jokera, który daje mu znowuż gwarancję wyboru jako pierwszy. W każdym razie na, na, kwiat, na kartach będą pojawiały się najczęściej podwójne kwiaty, gdzieś tam joker, czasem gdzieś o, potrójne kwiaty się mogą też trafić. No i w każdym razie wykładamy te kwiaty, próbujemy sobie ten teren oczywiście tymi kwiatami zakryć. W momencie, kiedy położymy kwiat na kwiat, bo możemy, to w takie miejsce wejdzie nam drzewo. A kiedy już jakby wszystkie tereny, w całym terenie wszystkie pola prócz jednego mają już drzewo, no to jeśli teraz bym tu dołożył niebieski kwiat, no to w te miejsce pojawiłby mi się niebieski stwór. Oczywiście jeśli byłby dostępny, no bo może się zdarzyć tak, że zakończymy jakieś pole, a już niestety tych zwierzaków nie ma. Co ciekawe, kiedy takiego zwierzaka dokładamy, to jako bonusową akcję w czterech miejscach, jeśli możemy dołożyć, dokładamy sobie kwiatek, jaki chcemy. Czyli tu bym sobie dołożył, powiedzmy, kwiat Ten biały, a tu bym sobie położył kwiat żółty, czyli tak naprawdę trafiłoby tutaj drzewko. No i co? No i gramy tak sobie dziewięć rund, aż skończą się nam karty i będziemy podliczać e, punkty. Punkty dostaniemy, tak jak mówiłem, za każdy wypełniony teren, ale dokładnie tym samym kolorem kwiatów. Punkty wskazane tutaj. Oczywiście im teren większy, no to tym więcej e, punktów. Jeśli ten teren nie jest w całości wypełniony albo różnymi kwiatami, no to niestety będą to dla nas minusy. Dostaniemy też po dwa punkty za każde drzewko, no i zwierzaki też według tych tu e, liczników. Oprócz tego podliczamy sobie karty i tu na przykład mieliśmy trzy punkty za czerwony teren. Każdy zwierz przy wodzie, przy jeziorku warty jest cztery, ale jeśli jest to ten szary ptaszek, no to jeszcze dodatkowo dwa punkty i tak dalej, i tak dalej. Po prostu mamy tu e, różne zadania. No gra niestety jakoś mega odkrywcza nie jest. Jakiekolwiek emocje, czy, czy gra pojawia się tak naprawdę gdzieś w drugiej połowie rozgrywki, kiedy już mamy coś poukładane i zaczynamy naprawdę się męczyć, żeby dostać tych punktów jak najmniej, żeby wyprzedzić przeciwnika w zdobywaniu tych e, zwierzaków. Co jest na pewno na plus, no to to, że gra jest mega prosta, no i że fajnie się prezentuje, bo w czasie gry te pojawiają się te drzewa, gdzieś tam pojawiają się te zwierzaki, jak widzicie, no taka gierka w sam raz, żeby porobić sobie zdjęcia gdzieś wstawić, bo prezentuje się naprawdę świetnie. No ale tak jak mówiłem, no niestety nic odkrywczego, więc jeśli macie już dosyć sporo <laughs> gier na liczniku, no to nie wiem, czy ta gra was czymś szczególnie zaskoczy. No ale jak zawsze trzeba zagrać samemu, żeby się przekonać, więc sprawdźcie, czy Hutan wam podejdzie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.